Cześć, witajcie, z tej strony Karina. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat tworzenia makra w Excelu. Jeśli wykonujemy powtarzające się zadania, możemy zarejestrować makro, aby je zautomatyzować. Tworzenie makra polega na rejestracji sekwencji działań. Jest więc zestawem akcji, które możemy uruchamiać wielokrotnie. Sprawdźmy to na przykładzie. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Załóżmy, że regularnie dostajemy zestawienie kosztów poszczególnych działów w firmie. Naszym zadaniem jest wyróżnienie działów, których koszty są powyżej dwudziestu tysięcy. Makro możemy zacząć nagrywać, klikając tutaj poniższą ikonkę. Zobaczcie, że gdy na nią najechałam, to mamy komunikat, że w tej chwili nie są rejestrowane żadne makra. Kliknij, aby rozpocząć rejestrowanie nowego makra. Kolejnym sposobem jest rejestracja poprzez zakładkę Developer. Jeżeli jej nie macie, to klikamy na wstążce prawym klawiszem myszy i wybieramy polecenie Dostosuj wstążkę. I tu w oknie musimy mieć zaznaczoną właśnie tą kartę Developer. Klikamy OK. Sprawdźmy na początek, jakiego błędu unikać podczas rejestrowania makra. Dokonajmy formatowania kosztów powyżej dwudziestu tysięcy. W karcie Developer klikamy Zarejestruj makro. Otworzyła nam się tabela, w której możemy podać nazwę makra, skrót klawiszowy, gdzie ma być przechowywane oraz opis. Póki co zostawmy bez zmian i kliknijmy OK. Zaznaczamy komórki od B dwa do B sześć. Następnie przechodzimy do karty Narzędzia główne, Formatowanie warunkowe, Reguły wyróżniania komórek, większe niż. I tutaj wpisujemy dwadzieścia tysięcy. Niech zostanie to jasno-czerwone wypełnienie z ciemnoczerwonym tekstem. Klikamy OK. Następnie na dole, gdy najedziemy na ikonkę, to zobaczcie, że teraz widzimy, że makro się nagrywa, zatem klikamy na tą ikonkę, aby zakończyć rejestrację makra. Makro mamy zarejestrowane, ale sprawdźmy, co się stanie, jeśli będziemy chcieli użyć go na innych danych. Przejdźmy do arkusza Makro dwa. Zobaczcie, że tutaj mamy nieco więcej danych. Przechodzimy do karty Developer i wybieramy polecenie makra. Zobaczcie, że tutaj na liście znajduje się makro, które utworzyliśmy. Wybieramy je i klikamy Uruchom. Zwróćcie uwagę, że Excel nie zastosował formatowania dla wszystkich danych, a jedynie do komórki B sześć. Podejrzyjmy kod naszego makra. Wybieramy polecenie Visual Basic i tutaj klikamy dwa razy na Module jeden. Już na początku widać, że zakres makra jest od B dwa do B sześć.
Zobaczmy, w jaki sposób prawidłowo zarejestrować makro. Na początek usuńmy formatowanie z arkusza. Rozwijamy narzędzia główne, następnie formatowanie warunkowe, wyczyść reguły zaznaczonych komórek. Przejdźmy do arkusza makro jeden i tu również usuńmy formatowanie, rozwijamy formatowanie warunkowe, wyczyść reguły, może być również z całego arkusza. Teraz w karcie Developer klikamy Zarejestruj makro, aby ponownie je zarejestrować. Nazwę makra wpiszmy na przykład formatowanie i klawisz skrótu niech będzie kontrol plus E. Pamiętajcie, że gdy wybierzemy skrót, który już istnieje, na przykład kontrol Z, czyli cofnij, to go nadpiszemy. Warto więc wybierać takie skróty, których nie używamy. Klikamy OK. Ustawiamy się w komórce B dwa i tym razem nie zaznaczamy zakresu ręcznie, tylko zastosujmy skrót kontrol Shift plus strzałka w dół. Teraz ponownie przechodzimy do karty Narzędzia główne, formatowanie warunkowe, reguły wyróżniania komórek większe niż. Wpiszmy dwadzieścia tysięcy, niech zostanie jasno-czerwone wypełnienie z ciemnoczerwonym tekstem. Klikamy OK i klikamy ikonę na dole, aby zatrzymać rejestrowanie makra. Zobaczmy, jak zadziała tym razem utworzone makro na naszych rozszerzonych danych. Dla naszego makra formatowanie zastosowaliśmy skrót kontrol plus E, zatem tym razem nie będziemy go uruchamiać poprzez polecenie makra, tylko zastosujmy skrót kontrol plus E. Zobaczcie, że dzięki kombinacji kontrol plus Shift plus strzałka w dół Excel prawidłowo zastosował formatowanie dla wszystkich danych. I teraz przejdziemy do karty Developer i wybierzemy polecenie Visual Basic. Klikamy dwa razy na Module jeden, zjedźmy niżej do formatowania i zobaczcie, że teraz w zakresie mamy B dwa do końca zakresu. Na koniec zobaczmy, jak zapisać skoroszyt z makrem. Aby zapisać skoroszyt, w którym mamy utworzone makra, przechodzimy do karty Plik, Zapisz jako, Przeglądaj i tutaj w, poli, w polu Zapisz jako typ rozwijamy. Musimy wybrać skoroszyt programu Excel z obsługą makr X L S M. W ten sposób prawidłowo zapiszemy plik z makrami.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że choć trochę przybliżyłam Wam, jak tworzyć proste makra. Jeśli odcinek Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zachęcam Was także do subskrypcji mojego kanału, abyście byli na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Widzimy się za dwa tygodnie. Do zobaczenia. Cześć!